Witam Was serdecznie. Wczoraj trafił do mnie taki filmik takiego pana, zrobiłem sobie mały research. Nazywa się on samozwańczo, że jest najlepszym nauczycielem języka angielskiego w Polsce. Okej. Filmik, który wypuścił, dotyczy Adele, a raczej akcentu, którym się posługuje, czyli Cockney. No i tak popatrzyłem na ten filmik, ale on jest strasznie słaby. I teraz pytanie, czy wypuszczając taki filmik, ta osoba właśnie yy, starała się nauczyć czegoś, czy tak naprawdę starała się zamydlić oczy ludziom i właściwie przekazać nic, co by było użyteczne, a co można by było zawrzeć w tym filmie? I drugie pytanie brzmi, czy jestem w stanie zrobić to lepiej? No dobrze, mamy pierwszy ruch od Adele, więc zobaczmy, jak ona faktycznie mówi.
Well, I think since I last was on Radio one, I did got to meet Beyonce a couple of times.
Najpierw to przeczytam tak, jak faktycznie my byśmy czytali, czyli But I think since I last was on Radio one. Natomiast jakie zasady tutaj występują, które no nie zostały wspomniane w ogóle, absolutnie zero, nul. Po pierwsze występuje tutaj glottal stop i tutaj ten pan o tym mówił, więc okej, yy, było płatne. Jak ktoś lubi płacić, to nie moja sprawa. Zatem będzie tutaj kilka zasad. Yy, skupmy się na but. But to ale i teraz Cockney usuwa to T, natomiast to nie jest tak, że usuwa, tylko to jest praca nagłośnią, czyli tak jakbyśmy się dławili. But I, I think, czyli to nasze poprawne, ona powie I think. Dlaczego? Ponieważ a to jest schwa, o którym już chyba trąbią wszyscy, a think mówi się F, czyli T H wymawia się jak I think, I think. Następnie mamy since, tutaj nic się nie zmienia, bo nie ma schwa. Później mamy I. I również będzie wymówione jako e. I was też będzie wymówione krótko, ponieważ jest to schwa, dlatego będzie was. I o tym ten pan mówił. Później mamy on, więc nie będzie on, tylko będzie n. Dlatego tam znowu będzie schwa, a czasami nawet nie będzie tego i będzie was on radio, was on radio, was on radio. I oczywiście słowo last, czyli ostatni, T jest na końcu, dlatego też będzie traktowane jako... Dlatego nie powiemy last, tylko powiemy last, last.
Well, I think since I last, well, I think since I last was on, well, I think since I last was on Radio one, I did.
Ona mówi coś takiego. Since I last was on.
Since kończy się na s, później mamy I, ale zamieni nam się na e, czyli schwa, czyli będzie since, since. To jest zasada uniwersalna, więc trzeba sobie ją zapamiętać. Spółgłoska plus samogłoska zawsze się ze sobą łączą, czyli jako że since kończy się na s, to jest spółgłoska, a I to jest e, czyli schwa, to jest samogłoska, czyli spółgłoska plus samogłoska się łączą i ta S przejdzie na schwa. Since. Później mamy I last, czyli since I last, since I last, since I last. Później mamy was, czyli będzie since I last was, since I last was, since I last was, since I last was, since I last was. Później mamy was on, czyli ona mówi was on, was on, was on.
Well, I think since I last, well, I think since I last was on, well, I think since I last was on Radio One, I did
Proste. I od tego momentu będzie nam coraz łatwiej, ponieważ już złapaliśmy pewne zasady. Będą jeszcze może dwie, trzy. E, więc mamy I think I got to meet Beyoncé a couple of times. I powie jak e. Think powie jak think. Znowu I powie jak e. Got powie go. To powie t. Meet powie me. Beyoncé a couple of times powie a couple, a times, a times. Nie powie of times, tylko powie a times. Bardzo często and i of są skracane właśnie do tego stopnia, czyli a times. Tam można jeszcze mocno się porozciągać, ale tutaj jeszcze jedno słowo się pojawiło. Couple. Couple ma to do siebie, że ma L-kę w środku, dlatego tę L-kę będziemy wymawiać jak ły. Dlatego jest prawdopodobieństwo, że Cockney może wymienić, wymówić to jak a couple, a couple. I o tym wszystkim już mówiłem na tym kanale swoim, więc no jak ktoś chce, może sobie tam poćwiczyć. Zapraszam. Ale następnie mówi nie I got, tylko mówi I got, I got, I got.
got to meet, didn't got to meet Beyonce, didn't got to meet Beyonce, I didn't, I didn't got, I didn't got, I didn't got to meet Beyonce a couple of times. I didn't got to meet Beyonce a couple of times.
I tutaj jeszcze występuje taka zasada, że w angielskim też jest uniwersalna. Jeżeli dwie literki są takie same, jest tego więcej oczywiście, ale jeżeli dwie literki są takie same, tak jak mamy go, czyli got to, czyli tam mamy dwie literki T, jeżeli taka sytuacja się pojawi, to je złączamy, czyli po prostu robi się z tego jedna, czyli mamy I got to meet, I got to meet, I got to meet.
I didn't got to meet Beyonce a couple of times.
I tutaj słychać, że mówi I got to meet, I got to meet, czyli tu wymówiła normalnie I got to meet, to znaczy zeszła.
I później mamy a couple times, a couple of times. Nie a couple of times, tylko a couple times. Więc to of jest po prostu niesłyszalne.
A couple of times, which a couple of times, a couple of times, which the
I tu się pojawi kolejna nowa zasada. Mamy coś takiego, że which e, to będzie ok. Później mamy the, takie super poprawne, a ona mówi the, the, which is the first time, which is the first time. First, czyli pierwszy powie first, first, first. Później mamy time, jako że mówiłem, że T znika, to znaczy jest ta praca nagłośnią, jeżeli rozpoczyna się słowo od T, jakim jest y, time albo time, to to T nie zniknie, musi być na początku. Dlatego będzie which the first time, first time. Później mamy I really, czyli mamy a really, a really. E, held it to get her. Tu jest błąd, ponieważ e, ona mówi I really held it together. Czyli ktoś tutaj się pomylił. I jaka tutaj zasada jest? Held może powiedzieć held. I held it. I held it. Ale tutaj się nie dzieje to, ponieważ Adele mówi held it, held it, a nawet nie held it, tylko held it, held it together. Um, tu nie jest to get her, tylko jest together. Dlaczego ona mówi together? Dlatego, ponieważ w together mamy T H, które jest dźwięczne, więc mamy dźwięczne T H i mamy bezdźwięczne. Te dźwięczne T H, czyli this, that, these, those, tam będzie W. W Cockney będą mówić W. Czyli ona mówi held it, held it together, held it together, held it together.
which which the which the first time I re- which the first time I really held it together, I was like,
No jak już zdążyliście zauważyć, tu jest kolejny błąd, ponieważ jest jakieś outside, a ona na koniec mówi as like, as like, as like.
I was like, I was like, I was like.
I to zostało wytłumaczone przez tego pana, czyli I to schwa, was, czyli was, czyli as, as, as i like.
First time I really held it together, I was like,
Czyli będzie first time, first time.
first time I re- first time I re- first time I really, first time I time I really held it together, time I really held it together, first time I really, first time I really held, first time I really, first time I really.
I teraz mówi bardzo szybko e, i pierwszy raz jakbyśmy to usłyszeli, nie zrozumielibyśmy, ale jeżeli sobie pomyślimy o tej zasadzie, jaką jest T H, które będzie się, będzie traktować, będziemy traktować jako F, to wtedy zrozumiemy.
Thanks for having me to show. Thanks for having me. Thanks for having me.
Thanks for thanks for having me to thanks for having me to thanks for having me to show B.
Zatem mamy thanks for having me, czyli nie for, tylko for. Thanks for, thanks for, thanks for, thanks for having me, thanks for having me. Nawet to me e, i tu jest at the show, powinno być having me. Znowu jest błąd, czyli znowu ktoś tu e, źle przetłumaczył thanks for having me.
Thanks for having me to show B. Thanks for having me to show. Thanks for having me to show. Thanks for having me to show. Thanks for
No ktoś tutaj zgubił me. You know, bla bla bla. You oczywiście też możemy powiedzieć jako yeah, czyli powiemy you know, you know, you know, you know. Thanks for having me at the showbiz. Uh, you know, bla bla bla.
having me to show B. You know, rare, rare, rare.
I to nie jest bla bla bla, tylko re re re. I o tym też robiłem shorta. Chodzi tutaj o to, że the powiemy the, czyli mamy schwa, czyli takie the thing, the thing, albo the thing. Ona mówi tutaj akurat the, czyli the jako schwa, the thing, ale mówi nie thing, tylko mówi think. I o tym mówiłem. T H na początku może być traktowane jako F, co już mówiłem, ale I N G jest traktowane jako ing, czyli mówimy the thing, the thing is, the thing is, the thing is, the thing is. Dlatego, ponieważ think, czyli na końcu jak mamy k, dorzucimy sobie to do samogłoski i będzie the thing is, thing is, the thing is, the thing is. Następnie złączymy sobie in a dressing room, czyli in a, in a, I was a, I was in a, I was in a, I was in a, I was in a dressing room. Ona bardzo szybko mówi. I to również może się przerodzić w azyna. Azyna, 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 azyna. Azyna dressing room. No i tutaj też ktoś źle przetłumaczył, ponieważ może być tak, że mogła powiedzieć the thing is I was in a dressing room, ale chodziło o to, że ona powiedziała the thing is I was in a, in a, I was in a. E, mówiłem o czymś takim, że H znika, dlatego tam będzie in her dressing room. I to oznacza, że H zniknie, zostaje nam E R. In mamy, czyli N jako ostatnia litera dołącza do pierwszego słowa z samogłoską, czyli będzie in a, in a dressing room, in a dressing room, in a dressing room, in a, in a, in a, in a, in a. As in a dressing room. Posłuchajmy.
Thing is, I was in her thing is, I was in her dressing room. Thing is, I was in her dressing room, and I was like, she was.
Like. I znowu mamy there was only a little curtain separating us while she was getting her makeup done. Pięknie. Ale Adele zrobi to inaczej.
Dobrze, przeanalizujmy sobie. There, ona może powiedzieć albo there, there, there was, there was, there was, albo there was, there was, there was. Natomiast tutaj powie there's, there's, there's. I teraz to jest bardzo ciekawe, e, co powiem. Tutaj występuje coś takiego, że jeżeli mamy there was, to oni to traktują jako właściwie nawet nie myślą o tym, czy to jest teraźniejszość, czy przeszłość, ponieważ to brzmi jak there's, czyli there is. Czyli tak jak my mówimy na przykład there's a person, mówimy there's a, there's a person, there's a person. I to samo dzieje się w przeszłości. Czyli oni nie mówią there was, tylko mówią there's, a, there's only, there's only, there's only, there's only, there's only. Czyli there was only. I znowu przechodzimy na y, pracę nagłośnią, czyli jak mamy a little, to oni powiedzą a little, a little, little, little. E, dlatego, ponieważ T w środku znikną, też o tym mówiłem, a L może się zamienić na ły, co mówiłem wcześniej, czyli a little, a little, a little curtain, a little curtain. I tutaj też curtain oznacza, że to jest e, zasłona, czyli mała zasłona y, ograniczająca nas, czy separująca nas. Praca nagłośnią to może nie usuwanie, ale dławienie się literką T. I tutaj tak samo mamy separating us. Cockney też mówi separating, separating, a nie żadne separating, jak my to takiego jingla na końcu wrzucamy. Separating us. I też, y, jako że kończy się na literkę N, to N dorzucimy sobie do us. Us, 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 separating us, separating us, separating us. Czyli to N dorzucimy do samogłoski, ponieważ us zaczyna się od samogłoski.
There's only, there's only a little, there's only, there's only a little, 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 there's only a little curtain, there's only a little curtain, there's only a little curtain separating us. There's only a little curtain separate, there's only a little curtain separating us.
I tutaj tak samo mówi separate in, separate in, czyli gubi to T, które jest między separating, czyli separate in, separate in. I tutaj faktycznie <laughs> też jest kolejny błąd, ponieważ bardzo ciężko to wychwycić. Tutaj mamy while she was getting, ale to nie jest getting, tylko while she was having albo she is having. Ciężko powiedzieć, bo po prostu jest skrócone, tak jak mówiłem, was może być traktowane w przeszłości, jak i w teraźniejszości, więc powiem szczerze, she's having her makeup done. E, she's having może być przeszłością i teraźniejszością.
Separate, sep, separating us while she's separating us while she's her makeup done, separating us while she's her makeup, separating us while she's her make, separating us while she's her make.
Tutaj jako non-native nawet mnie jest ciężko, żeby złapać, czy to jest having, czy getting. Generalnie to się nazywa causative form, czyli to jest y, mowa zależna. Można wstawiać i have, i get, czyli oznacza, że podczas gdy ona miała robiony makijaż, czyli ktoś jej robił ten makijaż, a nie ona sama. Mogę tylko się domyślać, że tutaj jest while she, e, she's, czyli tak jak mówiłem, was jako teraźniejszość, przeszłość, she's, she's having, she's having, she's having, she's having, dlatego ponieważ w have y, h zostanie wycięte. Tu już trzeba być faktycznie <laughs> native'em. Natomiast jeżeli bym usłyszał her makeup done, domyśliłbym się, że jest to właśnie strona zależna. Idąc dalej, znowu ta zasada, czyli I started like, czyli zaczęłam tak jakby coś jej tam mówić. I started, I started, I started, I started, I started like, I started like. A tutaj dosłownie to mi brzmi jak traktor.
And I started like, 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 I think I can do this, I think I can do this. And she would have heard.
She would have heard. Nie wiem, czy to słyszycie, ale znowu think zostało powiedziane jak I don't think, I don't think. I tutaj to zdanie, które jest właśnie napisane she would have heard it all, czyli usłyszałaby to wszystko, um, H zniknie, czyli powiemy she would have heard, she would have heard, she would have heard, a all, czyli znaczy najpierw mamy it i all. I teraz it zniknie, czyli ona powie she would have heard, she would have heard it, she would have heard it, she would have heard it, she would have heard it. Natomiast all powie o, o, czyli to, co mówiłem, czyli L zamieni się w ły. Dlatego ona powie she would have heard it all, she would have heard it all, she would have heard it all.
Would have heard it all, and then would have heard it all, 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 would have heard it all.
I tutaj znowu and then she popped out so, czyli and then może powiedzieć and then, ale then też jest ok. Popped jest w porządku, out powie au, czyli powie and then she popped out, popped out, popped out, popped out, popped out, popped out. So.
And then she popped, and then she popped out, and then she popped out, and then she popped out, and then she popped out,
No i oczywiście tutaj na początku mamy and then, czyli to and będzie and then, and then, and then, and then.
and then she popped, and then she popped, and then she popped.
No, czyli wyskoczyła. I tutaj na końcu ona mówi so, e, natomiast w następnym mówi I. Natomiast oczywiście nie powie so I, tylko powie so I, so I, so I, so I.
So I put, so I put, so I put.
Put on a, put on, I put doubts, I put on a doubts, I put on a brave face, doubts, I put on a brave face, but the second time.
So I put in, so I put in, so I put in, so I put in. So I put in a, so I put in a, so I put in a, put in a, put in a, put in a. So I put in the brave face but the second time. So I put in the brave face but the second time. I tutaj też nie zostało wychwycone, ponieważ mamy napisane I put on a brave face. Ale zostało tutaj na początku powiedziane so I, so I oznacza so I, czyli więc ja, no narzuciłam taką waleczną twarz. Kiedyś się mówiło spaliła Janka. I już na samym końcu ona mówi but the second time, but the second time, but the second time, czyli but, tak jak na początku mówiłem, T zniknie i zostaje nam but the second time. Jako że mamy dwie literki T między but i the, no to one się złączą, czyli ta zasada, o której wcześniej mówiłem. Można tutaj jeszcze wspomnieć o literce D i T, no bo D jest dźwięczne, T jest bezdźwięczne, ale to są praktycznie te same dźwięki. Dźwięczny, niedźwięczny. I one się złączą, dlatego powie second time, second time, second time, second time, second time. But the second time.
I put on a brave face, but the second time, the second time, the second time, the second time.
Powie I went out on the balcony i ona powie I went out on albo in the albo w balcony. Jeżeli dotarłeś tutaj, czy dotarłaś, to następnym razem będę poprawiać native'ów. Całe życie jesteśmy poprawiani przez native'ów, a tym razem postanowiłem, że znajdę filmik, gdzie native robi błędy gramatyczne. Jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana, to zapraszam. No bo czemu by nie? I oczywiście kontynuując, jeżeli mamy I went out on the balcony, powiemy a went out on the balcony. Czyli ona zgubi te T, które występuje w went i out, czyli powie I went out, I went out, I went out, I went out, I went out.
I went out on a, I went out on a, I went out on a balcony, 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 I went out on a balcony.
I tutaj też mamy kolejny błąd. Niesamowite, że ten film miał osiemset siedemdziesiąt siedem tysięcy wyświetleń. Mamy tutaj napisane got down on my knees and, ale ona mówi co innego. Mówi got on my knees and hands and cried. Zatem zróbmy sobie po kolei, um, czyli mamy and, powiemy n, and go, and go, and go, and go, and go, and go. Później mamy on, czyli znowu zmienimy to na schwa i będzie n, at go on, go on, and go on, and go on, and go on. Później mamy my hands. Ona nie mówi my hands, tylko mówi me hands. I to jest właśnie Coś, co ja bardzo lubię w angielskim, czyli my zamienimy na me, czyli nie my hands, tylko powiemy e, me hands, ale Adele jest sprawna i dorzuci jeszcze h, które zniknie. Czyli mamy nie on me hands, tylko mamy on me ends. On me ends. I tutaj jest jeszcze jedna zasada, ponieważ będziemy mieli on me hands, czyli ona powie on me ends, ale jako że me kończy się na i, a ends, czyli bez tego h, ręce zaczynają się na samogłoskę, wrzucimy sobie tam j i ona powie on me ends, on me ends, on me ends, on me ends.
And then she popped out, so I put on a brave face. But the second time I went out on a balcony and got on my hands and knees and cried. Balcony and got on my hands and knees and cried. Balcony and got on my hands and knees and cried.
Jak uczyłem się zasad dotyczących akcentu, to też miałem do czynienia z native'em, który miał akcent Essex i to była fajna podróż. I teraz jak już potraficie zrozumieć w miarę Adele, bo myślę, że taka rzecz jeszcze wymaga praktyki zdecydowanie. Oczywiście trzeba ćwiczyć aparat mowy, bo do tego musimy przyzwyczaić się do tych dźwięków, jeżeli ktoś to ćwiczy. Ja jestem nauczycielem, więc nie mogę za każdym razem po prostu ćwiczyć tego, ale staram się jak mogę, ponieważ ludzie by mnie zwyczajnie nie zrozumieli. I tutaj jeszcze tak motywacyjnie szorstko bym powiedział, ponieważ w angielskim występuje coś takiego jak imersja. Wyobraźcie sobie, że ten właśnie filmik Adele po prostu lata po internecie już jakieś kilka lat, natomiast bardzo dużo osób, z tego co widać, ponieważ ten pan jest bardzo sławny, niechaj, niechaj tak ma, wiele osób nie potrafi zanurzyć się w języku i samemu sprawdzić, czy samej, w jaki sposób Adele mówi i co mówi. Tekst jesteśmy w stanie sprawdzić, ale nie jesteśmy w stanie zanurzyć się w angielski, poznać akcent, zasady i całą resztę. Natomiast mamy również do czynienia z czymś takim jak shadowing, shadowing, czyli powtarzanie za native'em. Na przykład jeżeli słyszymy zdanie, powtarzamy to zdanie, no i niby ma się utrwalać ten język. No nie do końca, bo jeżeli my nie znamy zasad, to w jaki sposób taki shadowing ma działać? Nigdy nie zadziała. Jeżeli my nie znamy zasad dotyczących jakiegoś konkretnego akcentu z konkretnego regionu, tak jak na przykład Cockney, no to shadowing po prostu nie zadziała. I naprawdę weźcie sobie moje słowa do serca, bo nikt o tym nie mówi. Każdy reklamuje shadowing jako wspaniałą metodę i tak samo imersję, zanurz się w języku, oczywiście jak najbardziej, ale to uwierzcie mi, nie jest łatwe.
Jeżeli chcemy poznać zasady dotyczące akcentu, niestety, ale musimy do tego usiąść i po prostu poćwiczyć. Ja swój akcent ćwiczyłem rok. Natomiast tak jak powiedziałem, jako że uczę y, wielu ludzi, nie jestem w stanie w ten sposób mówić i ćwiczyć na bieżąco, ponieważ zwyczajnie by mnie nie rozumieli. I to jest też apel do osób, które na przykład mówią coś takiego, e, słychać polski akcent. Słychać polski akcent, ponieważ ci nauczyciele właśnie starają się robić tak, żeby każdy ich zrozumiał. E, Zwróćcie uwagę, w jaki sposób e, filmy na YouTubie są prowadzone przez native'ów, nawet przez tego pana. Wydaje mi się, że on nie daje stu procent swoich możliwości. E, I tak samo wszyscy native'i bardzo wolno mówią. I ja wiele razy widziałem komentarze, że nie wiem, wszystko rozumiem, ale nie potrafię mówić. Czyli wszystko rozumiem, jest idealnie, ale no nie potrafię mówić, czyli my nadal brakuje, nadal brakuje nam angielskiego myślenia i nadal mamy z tym problem. Jeżeli y, ktoś uważa tak samo, to zapraszam, a może do współpracy. Gdyby native sobie pozwolił na takie naturalne mówienie, to po prostu nikt by, łącznie ze mną, podczas nauki nie rozumiał go. Dlatego ja też borykałem się z tym i też wchodziłem w filmiki, uczyłem się, nadal się uczę, gdzie native'i mówili wolno, mówili o zasadach akcentu i to wszystko. Więc jeżeli ktoś rozumie, to imersja powinna zadziałać, natomiast nie działa. Jako taki smakołyk mogę polecić film Snatch, który właśnie został polecony przez native'a, z którym się uczyłem. A tam dopiero jest jazda. Mam nadzieję, że ten filmik był przydatny. Wynieśliście bardzo dużo, bo Cockney to jest naprawdę ciężki akcent i uważam, że jeżeli ogarniemy taki akcent, to ogarniemy również amerykański, chociaż ja uważam, że amerykański też jest ciężki. Ale o zasadach amerykańskich jeszcze będę mówić. Dlatego zapraszam następnym razem. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!